O podszywaniu się pod Urząd Skarbowy mówiliśmy już niejednokrotnie. Oszuści tym razem postanowili udawać policję i wysyłają wiadomości mailowe na adresy zarówno służbowe, jak i prywatne.
Legniccy funkcjonariusze ostrzegają, że nie wysyłają w wiadomościach mailowych żadnych linków do stron lub też plików, które są do rozpakowania przez odbiorcę.
W treści maila odbiorca jest informowany, że ma stawić się na przesłuchanie do najbliższej jednostki policji. W tym celu musi otworzyć załączony link. Tam zaś zapewne napotka złośliwe oprogramowanie, za pomocą którego oszuści mogą zdobyć na przykład dane do konta bankowego.
Każde wezwanie tutaj do Komendy Miejskiej Policji w Legnicy, jak i również komend na terenie całej Polski są wysyłane pocztą, jak i również zawiadomienia. Głównie funkcjonariusze w mailach odpisują na różnego rodzaju zapytania, ale tak jak tutaj mówiłam, że nigdy nie wysyłamy żadnych linków do stron lub też plików do rozpakowania.
Wspólnie z funkcjonariuszami radzimy ignorować tego typu maile i nie narażać się na kradzież danych i zainfekowanie komputerów.